No i siema wszystkim. 4 czerwiec, śląskie manewry, impreza w Miechowicach, zlot pojazdów militarnych i krótko taka migawka. To jest właśnie plac, na którym przewożą ludzi, oczywiście odpłatnie. Tu akurat przed nami T-55. No i tu kolejne pojazdy się przemykają. No i tak wygląda ta impreza. Frajda jest oczywiście dla dzieciaków przede wszystkim. No i okazja, żeby się spotkać z grupami spoza Śląska, bo zjeżdża się tu masę ludzi, także tak to wygląda. To jest super, nie z tą przyczepą. Kto wie, niech napisze, ja tam się nie znam na tych rzeczach, także możecie pisać śmiało. Dobra, to na razie tyle i do następnej części do zlotu pojazdów militarnych w Miechowicach. Na razie, siema.